Dzień dobry, witam Cię w dziewięćdziesiątym dziewiątym odcinku Porannego Inspiratora i dzisiaj porozmawiamy o koncepcji fioletowej krowy. Koncepcja bycia fioletową krową pochodzi z książki Seta Godina, o takim właśnie tytule Fioletowa krowa, bardzo polecam Ci tę książkę. I chodzi o to, żeby posiadać kombinację unikalnych zdolności. Prawda jest taka, że większość ludzi jest do siebie bardzo podobna. Jeżeli nie chcesz być osobą, którą dotkną jakieś kryzysy, jeżeli chcesz być kimś ciekawym, chcesz być dobrym pracownikiem, kimś poszukiwanym na rynku pracy, kimś, kto sobie zawsze poradzi, to musisz być właśnie taką fioletową krową, która całkowicie wyróżnia się w tłumie. I teraz, jak można to zrobić w bardzo prosty sposób? Spisz sobie na kartce papieru, co robi większość osób, które znasz i po prostu zacznij działać odwrotnie. Na przykład zastanów się, co robią Twoi rodzice, jak oni żyją. Przykładowo, jeżeli rodzice pracują na etacie, to pomyśl o jakimś własnym biznesie, czymś małym, nawet jakiś, wiesz, handel na Allegro czy cokolwiek takiego. Druga sprawa, jeżeli przychodzą z pracy i oglądają telewizor, to może Ty, jak przychodzisz z uczelni, to poczytaj jakąś książkę, albo idź biegać, albo zrób coś zupełnie innego. Dalej, jeżeli jeżdżą na wakacje tylko z biura podróży, to Ty jedź w podróż stopem. Jeżeli jedzą jakiś ograniczony zestaw dań, to próbuj czegoś zupełnie nowego. Raz na jakiś czas zjedz coś zupełnie innego. Tak samo może być ze znajomymi czy rodzeństwem. Jeżeli na przykład Twoi znajomi mają kredyty mieszkaniowe, to Ty pozostań mobilny. Nie bierz tego kredytu, przenoś się z miasta do miasta, mieszkaj w różnych miejscach, podejmuj różne aktywności. Jeżeli właśnie mieszkają tylko w jednym miejscu, są tacy mocno zakotwiczeni, no bo już mają kredyt, to już się, ciężko się przenieść, no to Ty właśnie próbuj gdzieś się wyprowadzić raz na jakiś czas, może zrobić jakąś małą relokację. Jeżeli Twoi znajomi czytają Facebooka, to Ty pisz na Facebooku. Jeżeli czytają blogi, to Ty prowadź bloga. Jeżeli kupują różne rzeczy na Allegro, to Ty handluj na Allegro, <laughs> tak? Rozumiesz? Staraj się, żeby często się stawiać po tej zupełnie innej stronie. Jeżeli Twoi znajomi zadają się z ludźmi tylko takimi podobnymi do siebie, to Ty staraj się szukać znajomości w różnych innych osobowościach, tak? Poznawaj przeróżne osobowości, ludzi starszych, ludzi młodszych. Jeżeli na przykład studiujesz i masz za znajomych tylko studentów, albo Twoi znajomi tylko trzymają się w gronie studentów, to postaraj się poznawać ludzi starszych, przedsiębiorców, postaraj się e, także utrzymać jakiś kontakt na przykład, nie wiem, z jakimiś dzieciakami z gimnazjum, możesz prowadzić jakiś wolontariat, żeby po prostu mieć szerszą perspektywę, co się w ogóle dzieje na świecie. Jeżeli ktoś czyta tylko, jeżeli masz znajomych, którzy czytają książki, to może napisz książkę. Jeżeli oglądają seriale, to spróbuj zagrać w jakimś serialu. To wcale okazuje się, ostatnio słyszałem, że dostanie się do serialu jako nawet taka typowo epizodyczną, żeby dostać jakąś epizodyczną rolę, to wcale nie jest aż takie bardzo skomplikowane. I to oczywiście sprawi, i tak samo możesz działać później w biznesie. Sprawdź, co robi Twoja konkurencja i czasami rób coś zupełnie odwrotnie, rób coś zupełnie inaczej i wtedy będziesz taką fioletową krową w tłumie. I tego typu zachowania sprawią, że dla wielu osób będziesz dziwakiem. Będziesz kimś, kto robi jakieś dziwne rzeczy, ale tak naprawdę dzięki temu Twoje życie będzie niesamowicie ciekawe. Będzie naprawdę niesamowicie ciekawe. Przeżyjesz dużo rzeczy, poznasz wspaniałych ludzi, otworzą się przed Tobą zupełnie nowe możliwości, zupełnie nowe perspektywy, coś, do czego taki zwykły człowiek po prostu nie będzie miał dostępu. I wierz mi, warto być taką fioletową krową, więc zatem zastanawiaj się często, co w tym momencie robi taki normalny człowiek i zrób coś zupełnie innego.
Przychodzisz z uczelni, co w tym momencie robi typowy student? A, kładzie się spać. No to dobra, to ja pójdę się przebiec. Co w tym momencie robi na przykład typowo osoba, która wraca z pracy, włącza telewizor. Dobra, no to w takim razie ja pojadę na jakieś spotkanie. Co w tym momencie typowo robi moja konkurencja? Na przykład jeżeli sprzedała już coś klientowi, to co oni zazwyczaj robią? No zazwyczaj nic nie robią. No to w takim razie ja zrobię jeszcze to, to i to. Ok? Myśl, właśnie myśl w taki sposób, żeby robić coś zupełnie innego, bądź fioletową krową w tłumie takich szarych krasul. I to jest aż takie proste. Jeżeli podobało Ci się to wideo, to oczywiście nie bądź szarą krową, która tylko ogląda poranne inspiratory i nic z tym nie robi, tylko właśnie wbij łapę w górę, zostaw komentarz, wyróżnij się z tego całego tłumu, który tylko ogląda i nic z tym nie robi. Tylko daj, zostaw po sobie jakiś ślad, będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. I jeżeli podobał Ci się ten inspirator, to oczywiście wbij kciuka do góry, zostaw komentarz, pobierz sobie bezpłatnego e-booka, przestań jęczeć i weź się wreszcie do roboty. I oczywiście znowu, ileś osób tylko go pobrało, ale Ty pobierz go i przeczytaj, napisz mi maila, jak Ci się podobał i również wtedy się wyróżnisz. Wierz mi, wcale takich maili nie dostajemy zbyt dużo, więc jeżeli napiszesz, co ta książka pomogła w Twoim życiu, czy co w ogóle pomogły poranne inspiratory w Twoim życiu, będzie mi niezwykle miło, być może wywiąże się z tego jakaś znajomość. I to już wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia jutro w setnym odcinku Porannego Inspiratora.